No dzień dobry widzowie, słuchajcie, dzisiaj będzie clown nas chciał dopaść i zabić. A wy widzowie, jak nie chcecie mieć dużej głowy, to zostawcie lajka, a jak nie chcecie, żeby clown wszedł do was i na przykład, nie wiem, wszedł wam do łóżka, no to zostawcie oczywiście suba z dzwonem. No i słuchajcie, Puzon powiedział, no Filipku, fajny tryb tutaj dla ciebie mam, bardzo fajny. Słyszałem, że boisz się, mówisz, no ponoć horrorów się boisz, a ja mówię, no ja się boję strasznych rzeczy, a on mówi, o, no to super.
Dla Filipka.
Jeśli chcesz zgarnąć 400 robuxów za darmo, to zostaw tutaj lajka, suba z dzwonem, a w komentarzu napisz mi swój nick z Robloxa. Wyniki codziennie na Discordzie Śmieszki Yoshiego, a na strefie Roblox. Ponadto nie zapomnij również o grupie Robloxowej Rury Yoshiego, na której znajdziesz bardzo ładne i tanie moje koszuleczki. Wesę daj takiego pięknego tisika. Zapraszam do oglądania. Dobra, Jezu, jakie tu dźwięki są straszne.
Ej, patrz, co kupiłem, okej? Patrz.
No pokaż, pokaż dla Filipka.
Jeżeli będzie nas gonił clown, to robisz tak.
<laughs>
To i patrz, ja jestem clownem, co ja?
No.
I się wywalam.
A to...
I się zbugowałem! O nie, dobra, jestem. O nie, znowu.
Dobra, a weź to podnieś, weź to... No halo, bo to gra cały czas.
Nie, to się zostawia. Chodź, chodź, bo tutaj będzie się respił clown, tutaj w tym miejscu.
Dobra. Czyli czekaj, bo clown nas będzie gonił za 15 sekund, tak?
Tak, clown goni. W grach wideo.
Dobra, widzowie, pamiętajcie.
Uważaj, bo banana rzucam.
No ale...
<laughs>
<laughs> Dobra, a i rzuć jeszcze tutaj na drzwi może, co? Na wejście.
Tak, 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 żeby on się wywalił. I to jest taki dźwięk śmieszny.
Widzowie, i napiszcie w komentarzu, czy według was clown nas dopadnie i nam coś zrobi złego, bo ja mam nadzieję, że nie. A poczekaj, a będziemy się chcieli z niego śmiać, czy nie? Czy będziemy...
Nie, właśnie na razie nie. To jest początkująca zabawa z klaunem.
Jezu, jaka straszna... Jaka straszna muzyka to jest, czekaj.
Chodź ze mną.
Dobra, stary, czekaj, bo... Ej, ten grzyb tu jest jakiś, można po nim skakać?
Muchomor, pa. I teraz, o, tepnij bana.
Ej, ty czekaj chwilę, ja mogę ci na łeb wejść, a idź teraz.
Pa!
O, czekaj. Ej, stary, bo... Ej, stary!
Ja słyszę, że tutaj zaraz clown przyjdzie.
Ej, <laughs> Chłop się wywalił. Ej, dobra, czekaj, bo clown żeby nas tutaj nie dopadł. Czekaj, chodźmy tutaj, tu są grzyby. Tutaj baba łazi.
A on tutaj się niedaleko respi. A na górze jest dom, tylko że w tym domu bardzo często clown wchodzi i mówi: o, jaki domek.
Tak. No, dzień dobry, mówi wtedy.
No, witam!
Dobra, czekaj, stary, bo powiem ci tak, ja się trochę, ja się boję.
Chodź, coś ci pokażę, chodź, chodź. Wskocz tu na drzewko i na to.
Ty, czekaj! Czekaj, bo oni uciekają przed kimś!
Z klaunem złym chyba.
A to chyba go nie ma tu jeszcze, dobra. Gdzie ty jesteś?
No, nie widzisz mnie? Za tobą, za tobą.
Nie. Dobra, tu jesteś, sorry, bo jesteś podobny do nocy.
Chodź, chodź, chodź.
<laughs>
Chodź, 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 chodź. Robisz tak.
O!
Tak.
O! I tu skórkę od banana zostaw.
Wskakujesz tu. Nie, wskakujesz tu, patrz. I teraz skórka od banana się zostaje tu, bo on się wtedy cofa. O nie, spadło mi, czekaj, to sobie walić.
<laughs> No i spadło.
Ale skocz tu.
Tu mam skoczyć? O kurde, dobra, do bunkru.
Podziemny bunkier tu jest. I to jest clown!
Co?
Szybko, chodź, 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 musimy go uniknąć. On tutaj wszedł? Tak, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, musimy go uniknąć.
Dobra.
O, dobra, lewo, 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 biegnij tu.
Dobra. Ja dupia, gdzie on jest?
Za nami. Nie widziałeś go?
Widziałem go, ale nie wiem, gdzie on jest teraz.
No, spokojnie, ja wiem.
Ja się boję takich rzeczy, wytyfy.
Da się go oszukać, spokojnie.
Dobra, <laughs> czekaj, bo ja jestem ja mam majt obsrane, stary, teraz.
Filipku.
Co z tym bananem się stało?
<laughs> Nie mam pojęcia, stary.
O nie. Ej, dobra, czekaj.
Ale powiem ci, Filipku, że przeżyliśmy klauna, jeszcze minuta 45.
Uuu, dobrze.
Ogólnie z bananem robi się tak, że kupuje go parę osób, które grają wspólnie.
No.
I tutaj jest się klaun i się kładzie mu, żeby jak debil nie mógł wyjść przez chwilę.
<laughs>
Z 20 sekund życia wyjęte ma.
Dobra. Dobra, stary, ale powiem ci tak. Nie wiem, czy... Może wejdźmy z powrotem tam, gdzie wchodziliśmy, tylko nie wskoczmy do bunkra, co?
Ale to i tak nas złapie, on za nami skoczy. On skacze wyżej i szybciej.
Co?
Wszystko chodzi.
O nie, dobra.
Także no, uważaj na klauna. Chodź tutaj.
Jezu, a tu straszne są te dźwięki.
A ja tutaj postawię banan mu.
Nie mogę wskoczyć! Nie!
Ale jesteś nobem.
Nie jestem nowym, czekaj.
<laughs>
Nie mogę wejść tutaj.
Ja mu kładę bananiki. Więc musisz skoczyć.
Nie mogę wejść tutaj! Ja dlaczego?
O, teraz.
O!
O, widzisz?
No dzień dobry.
Musisz z tej półeczki lepszej skoczyć. Patrz.
Dobra, okej, ale czekaj.
Patrz, jakie bananki ma.
Dobra, gdzie jest ten clown, stary, teraz?
On był w podziemiach, no to teraz może być...
O, czekaj, w domu chyba jest! Widziałem jak...
No, możliwe, że w domu jest, bo dom jest bardzo często miejscówką klauna. No bo ten bananek, widzisz, łapie zasięg. Tak jakby z takiej odległości.
O nie, ja przysiad zrobiłem. <laughs>
<laughs> Przysiad na butli. Bardzo ładny przysiad.
Dobra, nie ma klauna w ogóle.
Ej, wygrałem! Jest na dachu! Dobra, słuchaj, stań tu.
Co? Nie!
Dobra, dobra, chodź, zeskakuj.
Nie!
No nie, Filipku, dlaczego umarłeś?
Ja nie chciałem!
No nie, ty buraku. Słuchaj, ja myślę, że ty jesteś po prostu burakiem i musisz zainwestować w Bobux.
Bobux?
Wejdź se w shop i kliknij kask.
No?
I tam masz kasę.
No?
I kup ile myślisz możesz kupić. Sprawdź, ile kosztuje. Na przykład 10 tysięcy kosztuje 880 Bobux.
O, ja mogę... $1000, czy ja mogę kupić? A ja nie mam bobuksów już, czemu ja nie mam bobuksów już?
<laughs> No i brawo!
Dobra, ja wychodzę szybko z gry, czekaj, wychodzę z gry i doładowuję bobuksy. Dobra, widzowie, słuchajcie, jako że jestem nobem totalnym i no nieładnie, że ja po prostu w ostatniej sekundzie ginę, to czekaj, cash i co ja mam za cash kupić? Ile mam cashu kupić?
Dużo, no ile kupisz, tyle kupisz, słuchaj, Filipku.
No, a 5000 cashu wystarczy?
No wystarczy na różne rzeczy. Słuchaj, wejdź w shop, kup kaskę, co nie?
No. No.
I pamiętaj, zostaw na grę kolejną troszkę kaski.
Dobrze, nie ma problemu, zostawię, obiecuję.
Dobra. I najpierw, bo ty będziesz nob, jak będziesz klauna na przykład, co jest?
No.
Koszalina. To będziesz giga nobem walonym brudasem.
No.
O, tak ci powiem, z Koszalina.
No ale... No.
No, i ja ci powiem tak, dlatego musisz sobie się flexować, jak normalny polski człowiek.
Tak?
Idź i kliknij, doładowałeś już kaskę?
Tak, doładowałem już.
No to kliknij rare kratę i dropnij jakiś ładny mieczyk.
A czemu nie legendary na przykład?
No, bo one kosztują w cholerę.
No to dobra, czekaj, to ja kupię. O nie, ile to kosztuje? 500 tych. 500 dolarków.
No.
Dobra, kręcimy w takim razie. Urr, dobra, czekaj, bo...
Pokaż, jaki masz mieczyk, jaki dropnie.
No halo, proszę mi już kręcić to. Kiedy to się wybierze?
No, kiedy się wybierze, wtedy się wybierze, Filipku.
O! Z tego, flagą Ameryki mam.
Pokaż.
A jak to zrobić? Czekaj, inwentory, zakładam to.
Łe, patrz co ja mam.
No, dzień dobry, jaki ładny bajonet.
Filipku, bajonetka.
A co ja mogę kupić jeszcze za pieniądze fajne tutaj? VIPa mogę kupić.
No, to skrzyneczki najlepiej się opłaca.
A co jak kupię VIPa?
A, to tam VIPa, to wiesz.
Co mi daje VIP?
VIP? Nie pamiętam już. A, w sumie nie powiem, bo nie pamiętam. <laughs> Ja bym skrzyneczki kupił.
Kupię skrzynkę legendarną, co?
Co? Nie... No dobra, dawaj.
Dobra, let's go! 1000 robuxów. Nie, żartuję, to było tego, 500 cashu. Dobra, czekaj. Uwaga, 3, 2, czy ja to już... O, to tylko... Ale gówno dostałem znowu, no. <laughs> Masakra, patrzę na to, co to jest w ogóle? W sensie, no nie wygląda to jakoś źle, ale dobrze też nie wygląda to, widzowie. Dobra, kupuję Rare Crate'a. Uwaga, dajcie mi... O! Dostałem adekwatny nóż dla siebie.
Ja pierdzielę, jakim ty jesteś giganobem, Filipku. Gówno nóż masz. Jesteś do dupy, Filipku.
No ale proszę, dobra. No okej, to nie ma problemu.
<laughs> Do dupy jesteś.
No to ja pieniędzy.
No dawaj.
No.
No, otwórz sobie skrzyneczkę.
No i dziękuję bardzo. Ja jaką skrzynkę mam otworzyć? No powiedz dla mnie.
A, rzadką, bo musisz sobie zostawić trochę kaski.
Godly. Może Godly se kupię.
Nie! Za ile?
<laughs> Za 1500 cashu.
A to wywal, możesz.
Tak?
Tak.
Dobra. No to ja najdroższą skrzynkę otwieram.
I tak dostajesz gówno.
No nie!
No to poproszę.
No i co się stało?
No co dostałeś?
Nie wiem! Nie wiem! Nie, to nic nie dostałem!
No to masz, wejdź inwentory i tam masz.
Ale do dupy, nie mam nic! No nie dostałem nic! No ale gówno! Dobra, to otwieram jeszcze, mam to w dupie, dobra, dawać mi kosę jakąś normalną.
Nie kłam. No to będziesz chciał kasę doładować.
Dawać mi kosę normalną jakąś, a nie jakieś gówno, no już, losuj! Dajcie mi, kurde. O Boże, jakie gówno znowu dostałem. Jakie to nie, nawet wstyd to pokazywać.
Pokaż, pokaż. Pokaż. <laughs> Jak to Crimson Web w StatTraku, czy ty gadasz, że głup?
Ja dupia. <laughs> Dobra, kolejny, czekaj, ostatnia skrzynka jest otwierana.
<laughs>
O! No i to jest lepsze już chyba. No i dzień dobry dla pana, proszę bardzo. <laughs> No, jaki nóż!
Co? Nie! Kurczybyku, że tak grzecznie powiem. Fajnie, Filipku.
No. <laughs>
Bardzo się cieszę, że tak robisz w życiu ludziom.
Dobrze, wołtujemy na mapę.
W dupę mnie pocałuj.
No, sam się w dupę pocałuj.
<laughs> Dobra, dawaj, dawaj jakiś Spectre House jest super mapą. Albo The Caverns. Wybierasz sobie.
No to ja chcę Spectre House. No i dziękuję.
Spectre House już było raz, ale można. O i Caverns są, to w sumie dobrze.
Dobra, no to lecimy, widzowie.
I kto jest klaunem z Koszalina?
Kolejna mapa.
Smyksul.
Smyksul, o nie.
Dobra, słuchaj, masz kasę. Po prawo masz rifle. Ale masz jeden strzał. Jeżeli nie trafisz, tracisz broń.
To czekaj, rifle, teraz se klikam?
Tak, kliknij rifle po prostu. Po prostu kliknij i dawaj jeszcze banana peel.
Ale ja nie mam pieniędzy, czekaj, to ja muszę cash kupić więcej. A, mam!
Tak, banana mi wystarczy.
Dobra, kupiłem, przepraszam.
Dobra, no i ho, musimy teraz czekać na klauna, ale masz jeden strzał.
Speed Potion.
Jak nie trafisz klauna, to przecież giniemy, jesteś debilem.
Dobra, to czekaj, ja może skórki od banana tu porozrzucam, co?
Dobra, chodź, chodź, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Dobra, i czekaj, i mam... Jak ja z riflem, ty! Dobra, czyli mam strzelić klauna z koszalina.
A on się tu nie respi, co ty myślisz, że on się tu respi? Co ty?
A to nie?
Trzeba poszukać go. Czekaj.
Ale tu będzie bezpiecznie chyba.
Każdy się respi tu, nie wiem. Nie.
No teraz jesteśmy bezpieczni giga, bo mamy jakby typa ze spluł. Chyba że typa ze spluł jest debilem, nie trafi.
<laughs> No, taka jest opcja też. Dobra, chodź tutaj.
Nie bądź debilem.
O nie, czekaj, co ja widziałem tutaj?
Jak ja się fiksuję, widziałeś?
No, widziałem.
<laughs> Wiksa. Wiksapol.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, patrz, ja skórki od banana tu porozrzucałem. O nie, to jest on?
No trzeba na niego czekać.
To jest on? Nie.
No chyba głupi jesteś. Ej, typo ma nick, wszyscy youtuberzy.
Czekaj.
Typo ma najlepszy clickbait świata, jakby nagrał.
<laughs>
Bo jest wszystkim. Możesz sobie walnąć Vito, możesz sobie walnąć Yoshi Tomayoshe, a możesz też Puzonika wpisać.
No, ale po co?
Bardzo ładnie, bo jest wszystkimi.
Dobra, ale patrz, co ja tutaj zrobiłem. Ja się ogrodziłem cały.
<laughs> To się nie ruszaj zbyt dużo, bo jak się walisz w te banany, to on ci wystrzelał w kosmos, przysięgam.
Tak?
Patrz, patrz, co się dzieje z bananami, jak jest dużo.
<laughs> No widzę, ale...
Czej? O! <laughs> Backflip.
<laughs> Backflip. No, ale poczekaj, bo ja mam potiona na szybkość też. Mogę dupnąć.
Nie, nie dupaj. Słuchaj, możemy go poszukać, jak chcesz, ale to nie się nie opłaca, bo jak on nas chycnie, on jest szybszy.
Nie no, bo co oni robią ci debile?
On jest szybszy, pamiętaj.
Ty, a ja się obracam 360 z tą spluwą? Normalnie tam, gdzie wyceluję, tam strzelę.
No, na pierwszej osobie weź sobie, na pierwszej osobie.
Aha.
Możesz być.
O kurde, ty, dobra, okej.
I wtedy możesz się obracać.
<laughs> Jak chłop backflipy robi cały czas. On się podnieść nie może. A dobra, podniósł się jednak.
Ja, patrz, co robię, pa, jaki backflip. <laughs> Jest down! Strzelaj, Filip!
Czekaj. No, no, no ale trafiłem go przecież!
Nie, ty jesteś debilem. Nie trafiłeś, Filipku.
Trafiłem!
Filipku, kurde!
Ale ja trafiłem! Ale ja trafiłem przecież! Ja się boję teraz.
<laughs> No co zrobiłeś?
Ja się boję teraz. Ja chcę tego!
<laughs>
Gdzie on jest? Gdzie ten pieprzony klaun?
Nie wiem teraz już nic. Co ty narobiłeś?
Co?
Coś stało. On cię zabił?
Jestem w teksturze!
What? Ja cię nie mogę zobaczyć, mogę tego klauna obserwować.
<laughs> Zbugowałem mapę! O, klaun tu jest! Nie widzi nas! <laughs> Stary, my jesteśmy w pilarze, on nie widzi nas w ogóle.
<laughs> To fajnie się tam bawicie.
O nie, mój ogon wystaje. Czekaj. Dobra, nie widać mnie. Stary, wygramy to! Zbugowaliśmy mapę!
Ja pierdzielę, że tak grzecznie powiem. To fajnie jesteście, właśnie tak siedzicie sami.
Ej, mogliśmy tutaj stanąć i zestrzelić Polaka.
<laughs>
No przestań mnie spychać, debilu!
Jezus Maria.
<laughs>
Ja pierdzielę, co się dzieje?
No nie mogę z typa, ty! Co tu się dzieje w ogóle? No i elo! Nara! <laughs> Łatwo z chłopem, łatwo, S. No, dziękuję wielu widzowie za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie, jak nie chcecie, żeby clown wszedł wam do łóżka, zostawcie suba na moim kanale, na kanale Puzona i trzymajcie się, nie zesrajcie się.
O!
Nara!
Nara.